Witajcie moi drodzy, Droga Duszy. Robimy sobie dzisiaj takie czytanie króciutkie. Już ono kiedyś było. Będzie to czytanie z trzech kart na szansę, wyzwanie i radę. Tak, zobaczymy, co się w energiach podzie- podziewa, <laughs> zadziewa, co się chce pokazać. Słuchajcie, jest tak duszno, tak gorąco, że aż ciężko się mówi. Pamiętajcie, żeby się nie blokować, nie nastawiać, nic nie projektować, niech to wszystko popłynie, bo być może inne informacje mają do Was dotrzeć, albo macie coś innego dostrzec, niż to, co sobie wymyśliliście. Także nie blokujemy się, role sobie zamieniamy, czas jest płynny. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie na maila duszydroga małpa gmail kropka com, jest w opisie każdego filmu. Natomiast jeżeli chcecie wspierać nasz kanał, to również w opisie filmu jest link do Buy Coffee Tu i możecie mi postawić kawkę. Tymczasem herbatę mam gotową i zaczynamy sobie. Koziorożce szansa. Koziorożec szansa. Król Pentakli, król królowa Pentakli, więc cały dom na głowie. Pierwsze, co zwraca uwagę, tak? Ale radzę sobie doskonale z tym wszystkim. No, koziorożec, i robię karierę, i robię, robię dom. No może budujecie dom, może też taka sytuacja jest. E, wszystko ogarniam. E, jestem jakby w swoim żywiole, tak? E, dbam o siebie, e, pracuję, zajmuję się domem, zajmuję się dziećmi. Każdy bierze do siebie, co, co rezonuje, pamiętajcie. Dwa pentakle, robię wiele rzeczy naraz i to wszystko genialnie ogarniam, a może nawet pracuję na dwa etaty. Mm. Więc tu jest taka szansa, tak? Ogarnięcia wszystkiego. Jeżeli macie zamieszanie albo jesteście samotną matką, to robicie i za matkę, i za ojca, tak? I to w jakiś sposób Wam się udaje. Więc jeżeli macie obawy, że nie dacie sobie rady z czymś, bo przypuśćmy, rozeszliście się z partnerem, Um, czy też z partnerką i panowie, pamiętacie, rolę sobie zamieniamy, macie cały dom na głowie, dacie sobie rady. Radę. No dobrze. Wyzwanie w takim razie. Wyzwanie. Król buław. Duma. I tu jest znów w wersji żeńskiej. Chęć zwrócenia na siebie uwagi, jakby dla niektórych tu może być ego. Ego.
i przełamanie się do pewnych rzeczy. Być może nie, w niektórych przypadkach nie jesteście przyzwyczajeni do takiego właśnie działania, jak w Królu czy Królowej Denarów. A może czas odłożyć błyszczenie na bok albo na jakiś czas po prostu i oddać się właśnie pracy, wysiłkowi, bo tu może być taka sytuacja, że do tej pory może nie tyle, nie musieliście tyle poświęcać czasu właśnie, żeby ogarniać, przypuśćmy, dom, kilka, w pracy na przykład, kilka projektów, to wy dawaliście dyspozycję, ale może jakieś role się zamieniają, może stanowiska w pracy. Może sytuacja jest taka, że wy z pozycji kierownika, czyli osoby kierującej, może właśnie jakieś redukcje. Musicie wejść zarówno w rolę kierownika, pracownika, nie wiem, menadżera, wielu różnych funkcji. No i teraz w tym królu buław, no ale jak to? Tak? No tu będzie trzeba przemóc swoją dumę, swoje ego, swoją chęć taką dyktowania, a trzeba będzie zakasać rękawy i wziąć się do pracy, bo jest szansa ogarnąć to wszystko. Macie taką możliwość. I tu już jest prawdziwy król buław. Może to być złość, może to być wściekłość nawet, niez-, niezgoda, ale tu nie ma innej możliwości, tylko właśnie przejście w tego króla, królo, królową denarów. Czyli oprócz tego, że w pracy, to może być jeszcze dom do ogarnięcia, tak? I dla niektórych może to być trudne, bardzo trudne. Może tu stać na przeszkodzie też król buław, czy też królowa buław, teraz i jedno i drugie może być, którzy robią wam pod górkę i mogą robić to złośliwie, tak? Mogą um, podkładać wam nogi. Ktoś, kto jest nieżyczliwy, ktoś, kto właśnie chce błyszczeć i jakby chce wam udowodnić, że czegoś nie dacie. No i wy oczywiście w jakiś sposób swoim kosztem, ale pokażecie, że dacie radę, tak? No zobaczymy, co tu jest w tej radzie. Znaczy, macie taką szansę. Um, nie wiem, dlaczego ko- kojarzy mi się ta karta z teściową, wiecie, taka, taka, o, taka zawistna jakaś, była teściowa, o, coś takiego. Znaczy nie z moją, <laughs> tylko ogólnie, ogólnie taką, wiecie, postacią teściowej z najgorszych koszmarów. Rada.
Gwiazda. Idź za swoim spełnieniem. Idź za tym, co ci intuicja podpowiada. Uwalniaj się. Dasz sobie z wszystkim radę. To jest uzdrowienie sytuacji, tak? Jeżeli do tej pory nie, nie mieliście tej pewności siebie, tej wiary w siebie, tej siły, to teraz będziecie mieli. Um, chcę powiedzieć też pokory w takiej sytuacji, kiedy, kiedy uznajecie, że no ale wy to byliście od kierowania, a nie od wykonywania tych poleceń, tak? To tu też jest potrzebna pokora. Yy, trzy buławy, wejście w coś nowego, yy, opuszczenie jakiejś strefy swojej, chcę powiedzieć też strefy komfortu, ale swojej strefy, gdzie wszystko było znane, wszystko było bezpieczne, wszystko było takie mm, zbudowane, poukładane, a teraz wchodzicie w coś nowego, na czym być może dokładnie się nie znacie, z czym będziecie się mierzyć i możecie mieć dużo na ten temat myśli, ale generalnie swoją siłą możecie na tyle zbudować to wszystko, że, że wyjdziecie na tego króla, królową denarów, że pokonacie tego króla buław, czy królową buław, że wejdziecie na swoją ścieżkę i będziecie realizować jakiś swój pomysł, swój program, to, gdzie będziecie się spełniać. Być może startujecie z własną działalnością, tak? Rezygnujecie z etatu i wchodzicie w coś nowego albo w jakąś nową dziedzinę, ale która może być waszą pasją. I tam będziecie się realizować, tam będziecie się spełniać. Dobrze, dopytujemy. Król Pentakli. Walka jest jakby albo z całym światem, albo no, jeżeli chcecie zwyciężyć, a jest duża szansa na to, to będziecie, jesteście, nie jesteście, o tak, nie jesteście na przegranej pozycji. Macie duże szanse, macie duże możliwości, może być wiele osób przeciwko wam, właśnie takich chcących być może zająć wasze stanowisko, zająć wasze miejsce, pokonać was, udowodnić wam, że wam się nie uda, a wy macie na tyle pewności siebie i na tyle silną motywację, że będziecie z nimi walczyć. Może będziecie odpychać właśnie różne zarzuty, ale jesteście na tej wygranej pozycji, na tej wyższej, mimo że będzie znów dwa denary, dużo rzeczy do zrobienia. Może właśnie praca na dwa etaty, może zajmowanie się dodatkowo dwójką dzieci. No, dużo różnych rzeczy, albo praca na etacie i jeszcze własna działalność, tak? Król czy królowa buław.
Słuchajcie, miłość własna i będzie trzeba tu trochę uskromnić się, więc więcej pokory, więcej szacunku też do innych. To jest dla niektórych takie napomnienie, żeby oddać, uszanować, uhonorować czyjąś też pracę, bo być może nie wchodziliście w czyjeś buty do tej pory, tak? I teraz wejdziecie i zobaczycie, jakie to jest trudne. Ile trzeba wytrwałości, ile trzeba siły, ile trzeba opanowania, ile trzeba umiejętności, żeby zrealizować to, co będziecie realizować. To jest dla jednych, dla drugich zazdrość. Odnoszę wrażenie, że tu może być kwestia zazdrości o miłość jakąś, o spełnienie. Że jakaś kobieta czy też mężczyzna może być zazdrosny, że coś i trzeba będzie z tym sobie jakoś poradzić, czy z tą osobą, czy z tą energią. I to możecie, możecie odpychać właśnie, z tym możecie walczyć. No dobrze, bo ktoś tu jest jakby pełen miłości, ale takiej, wiecie, to jest taka toksyczna miłość. Taka, ktoś do kogoś pała miłością i chciałby zagarnąć tę osobę, mieć ją tylko dla siebie, to jest chore. A z drugiej strony jest zazdrosny i cały jad wysyła na przykład przeciwko wam, w waszą stronę. Gwiazda, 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 gwiazda. Wiedzcie, że jesteście tam, gdzie macie być. I yy, śmierć. Yy, koniec. Yy, idźcie tą drogą, idźcie. Wie, jesteście na dobrej ścieżce. Zamykajcie każde kolejne drzwi, które nie są jakby, nie należą do was, yy, które niepotrzebnie, no zawsze jest jakaś potrzeba, zawsze jest jakaś lekcja, ale to, co odcinajcie, odcinajcie, odchodźcie. Yy, pokora jest ważna i odradzanie się na tej nowej ścieżce, na, na jakby na nowej drodze, jakby dostrzegacie wiele rzeczy, których wcześniej nie dostrzegaliście. Być może właśnie tych mniejszych ludzi, jakby, jak to powiedzieć, osób, które też dostrzegacie osoby, których wcześniej nie docenialiście, jego, ich wkładu w coś, tak? Nie, nie wiem, czego to może dotyczyć. Wieża. Coś tu się rozpada, jakiś układ się rozpada, jakiś światopogląd, jakieś, czy to wasze struktury, czy to też ogólnie. Ale wy jesteście, idziecie może tak, w tą dobrą stronę. Taką, ma, przynajmniej to macie w radzie, żeby już nie wracać do tego, co było, tylko iść dalej do przodu i pomimo, że czujecie czasami, że idziecie pod prąd, że z wszystkim musicie walczyć, idziecie w dobrą stronę. Pamiętajcie, najciemniej pod latarnią.
Ojciec, mąż, brat, syn. Może tu macie jedną z tych osób do czynienia, albo nawet wszystkimi. Ktoś może być bardzo apodyktyczny. Pisz. No teraz to się same. Potrafisz to zrobić. Odcinaj. Archanioł Michał. Yy, przeszłość, tak? Odcinajcie. I wybieraj pokój. Najlepiej w pokojowy sposób. Ja wiem, nie zawsze się tak da. Wy tu wyczekujecie też na jakiś dobry, odpowiedni moment. Albo żeby coś zakomunikować, albo żeby zrobić konkretny ruch. Anioł Sprawiedliwości, uczciwość, prawda i obiektywizm to wygra. Wygra, tak? Nie oszustwa tam, tak jak w tej Królowej Buław. Yy, anioł pracy, wytrwałości, wysiłek, wytrwałość, wysiłek i spokój. Yy, I rozwój, no ale spokój też będzie, widzicie. Rozwoju duchowego, poszukiwania, mistycyzm i uduchowienie. Wierzcie, że jesteście na swojej ścieżce, że idziecie swoją drogą lub też wchodzicie na nią. Twórczości, talent, kreatywność, wyobraźnia. I słuchajcie, może wy oprócz tego, co robicie, będziecie coś kreatywnego robić. Nie wiem, malować, zdobić paznokcie, rysować, pisać wiersze, pisać powieści, cokolwiek, co będzie dodatkowym źródłem dochodu. Macie na to szansę. Bo teraz liczy się kreatywność, liczy się w jakiś sposób umysł niezależny. Nie już to bycie w takich ramkach, tak? W takich schematach. Właśnie trzeba myśleć nieszablonowo. Świat się zmienił. Przyzwolenie. Stanowcza akceptacja cały czas mówi tak rzeczywistości, by mogło nadejść to, czego potrzeba. Odwaga. Pozwól mi być otwarty na odważne podjęcie wskazanych kroków. Więc odważnie i do dzieła, moi drodzy. Dziękuję Wam za to, że wysłuchaliście czytania do końca. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami i słyszymy się w następnych czytaniach. Buziaki, pa pa!